Euronews. Wiadomości.
W Brukseli odbył się nieformalny szczyt Unii Europejskiej, na którym obronność była tematem przewodnim. Wzięli w nim udział także brytyjski premier oraz szef NATO.
Były rzecznik austriackiego kanclerza ostrzega przed dezinformacją w Europie. Musk i Trump zamykają siedzibę Agencji Rozwoju Międzynarodowego w Waszyngtonie.
Na froncie pokrowskim w obwodzie donieckim toczą się zacięte walki. Ponad jedna trzecia wszystkich ataków armii rosyjskiej w ostatnich tygodniach miała miejsce w tym regionie.
Demokratyczna i inkluzywna Syria. Tego chcą obie strony, ale negocjacje między wspieranymi przez U S A siłami kurdyjskimi a wspieranym przez Turcję tymczasowym reżimem wciąż trwają.
Unia Europejska chce zwiększyć swoje zdolności obronne i według Komisji Europejskiej potrzebuje inwestycji rzędu około pięciuset miliardów euro w ciągu najbliższej dekady, aby zrealizować ten cel. Wydatki na obronność w Unii Europejskiej wzrosły o trzydzieści procent od dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Jednak to wciąż może być za mało, biorąc pod uwagę sytuację geopolityczną. W poniedziałek w Brukseli odbył się nieformalny szczyt Unii Europejskiej. Tematem przewodnim była obronność.
When you ask what the leaders want in the white paper, certainly proposals for these three levels. How to create fiscal space, how to create common funds to common projects, and finally, how to mobilize private financing to strengthen our defense industry.
Jedna z głównych propozycji na szczycie dotyczyła stworzenia większej przestrzeni fiskalnej. Chodzi o luzowanie pewnych regulacji gospodarczych, które wymuszają na państwach członkowskich unikanie nadmiernego zadłużenia. Omawiano również pomysł wspólnego finansowania projektów obronnych.
For extraordinary times, it is possible to have extraordinary measures also in the Stability and Growth Pact, and I think we live in extraordinary times. So we will look as a Commission uh, deeper into using much more flexibilities. They are optional possible with the Stability and Growth Pact for defense investment and defense expenditures.
Oprócz przedstawicieli państw Unii Europejskiej w nieformalnym szczycie w Brukseli wzięli udział także brytyjski premier Keir Starmer oraz sekretarz generalny NATO Mark Rutte.
Były rzecznik kanclerza Austrii Sebastiana Kurza, Gerald Fleischmann, opublikował książkę zatytułowaną Kody ekstremistów. Fleischmann ostrzega, że europejska demokracja jest zagrożona przez influencerów potajemnie rozpowszechniających dezinformacje, a ekstremizm jest niebezpieczny dla stabilności Europy.
Und durch den Niedergang der traditionellen Medien, der auch von diesen radikalen Gruppen betrieben wird, ähm, geht diese gemeinsame Öffentlichkeit verloren. Stichwort diese berühmten Echokammern, Filterblasen. Die jungen Menschen verlieren sich sozusagen äh, in einer Welt außerhalb der traditionellen Medien. Viele konsumieren gar keine traditionellen Medien mehr. Und da gibt es zwei Dinge, die wichtig sind. Erstens, es ist bezeichnend, dass alle äh, Social-Media-Plattformen entweder aus Amerika kommen oder aus Russland oder Ostasien wie China und keine einzige aus Europa. Die Menschen, die Masse der Bevölkerung wird in diesen Geheimdiensten bezeichnet als Schlafwandler. Und diese Schlafwandler sollen mit ständigen Falschinformationen dazu trainiert werden, falsche Informationen zu konsumieren, sodass am Ende die gesamte Gesellschaft nicht mehr weiß, was ist jetzt eigentlich richtig, was ist falsch. Das ist das Ziel von ausländischen Kräften. In dem Fall muss man offen sagen, einerseits Russlands, andererseits von radikalen Strömungen aus dem arabischen Raum. Und ähm, das Ziel in Summe ist, eine neue Generation, jüngere Menschen äh, zu beeinflussen und darüber äh, die Destabilisierung der westlichen Demokratie.
Pracownicy Amerykańskiej Agencji Rozwoju Międzynarodowego zostali poproszeni o pozostanie poza siedzibą w Waszyngtonie, po tym jak Elon Musk ogłosił, że prezydent Donald Trump zgodził się zamknąć instytucję. Wiadomości wysłane do pracowników potwierdziły zamknięcie, a około sześciuset z nich zgłosiło, że zostali zablokowani w systemach komputerowych agencji. Prezydent Trump bronił swoich planów jej zamknięcia, twierdząc, że jest ona pełna oszustw i prowadzona przez radykalnych lewicowych szaleńców.
We just want to do the right thing. It's, uh, it's something that should have been done a long time ago. It went crazy during the Biden administration. They went totally crazy what they were doing and the money they were giving to people that shouldn't be getting it and to agencies and others that shouldn't be getting it. It was a shame. So, uh, a tremendous fraud.
Demonstranci zebrali się przed siedzibą U S A I D w proteście przeciwko temu posunięciu, a demokratyczni ustawodawcy obiecali działać, potępiając zamknięcie i uznając je za nielegalne.
To jedna z jednostek artyleryjskich działających na froncie w okolicach Pokrowska na wschodzie Ukrainy. Biorą oni udział w walkach na kluczowym odcinku frontu.
Тому що тут інтернет. Ну, я без інтернету ж. О, ще ціль!
Zaledwie kilka minut po naszym przybyciu zespół otrzymał rozkaz ostrzału. Rosyjskie wojska są zaledwie kilkanaście kilometrów od Pokrowska. Zdobycie tego kluczowego centrum logistycznego otworzy Rosjanom drogę do kolejnej ofensywy w regionie.
We have maximum ten minutes to fight. Приціл триста сорок три.
Shooting orders are very frequent. It's the fourth time in a row within a few minutes. So we're back at the base and the unit is relaxing just as if nothing was happening here.
Вони постійно роблять спроби прорвати фронт. Буває менше, буває більше, але це якби їхні наміри постійні. Активні тут бойові дії зараз ідуть. Ну, мабуть, найбільше питання – це тільки снаряди. Цілі їх би то багато, а тут питання в снарядах.
Some countries are suggesting that uh, Ukraine should let go of uh, some territory.
To end this war.
Я не підтримую поступки територіями, це вже проходили двічі, і це просто відкласти надалі можливість, щоб, ну, росіяни далі пішли з новою силою.
The Battle of Pokrovsk will be decisive in this war. Fears here are that if Russian troops capture or even bypass Pokrovsk, they could move further into the country and force Ukrainian troops to withdraw. The only way to mitigate this, according to Ukrainian commanders, is to cause as many Russian losses as possible. I'm Valerie Goria on the Pokrovsk front for Euronews.
Co najmniej dziewiętnaście osób zginęło, a kilka innych zostało rannych, gdy samochód pułapka eksplodował na obrzeżach miasta w północnej Syrii. Lokalne władze poinformowały, że samochód na obrzeżach miasta Manbidż na wschód od Aleppo został zdetonowany obok pojazdu przewożącego pracowników rolnych.
Według służb ratunkowych wśród zabitych jest osiemnaście kobiet i jeden mężczyzna, a około piętnastu kobiet zostało rannych w wyniku eksplozji. Nie wiadomo, kto jest odpowiedzialny za atak. Była to druga śmiertelna eksplozja bomby ukrytej w samochodzie w okolicy w ciągu trzech dni. W sobotę lokalne media donosiły, że czterech cywilów zginęło, a dziewięciu innych zostało rannych w wyniku wybuchu w centrum miasta Manbij. Region nadal doświadcza przemocy nawet po obaleniu prezydenta Bashara al-Assada w grudniu. Wysiłki na rzecz odbudowy państwa stały się dla Syrii jeszcze ważniejsze po tym, jak kilkanaście osób zginęło w wybuchu samochodowej bomby w północnym mieście Manbij. Jest to region, w którym wspierana przez Turcję Syryjska Armia Narodowa nadal ściera się ze wspieranymi przez U S A kurdyjskimi Syryjskimi Siłami Demokratycznymi. Przemoc pojawiła się w momencie, gdy siły kurdyjskie negocjują z tymczasowym reżimem Syrii w sprawie integracji.
لا، الرئيس الرئيس لا لا يعني.
Ew jî Sûriyekî ku ne ne merkezî be û tê de elmanî be, yanî dewletekî medenî be, tê de xwe re nêzîkbûnê demokrasiyê esas bigirin. Mafê tevayî pêkhatên ê ku li Sûriyê, mukewinatê Sûriyê hemûyan esas bigirin. Yani berê Sûriyekî mutenewa be, muteedid be. Em teniştê wisa eva nêrîna me ji bona Sûriyê giştî ye.
Kurdowie domagają się, aby ich wojska stały się częścią Ministerstwa Obrony i częścią syryjskiej armii, ale Abdi mówi, że potrzebne są negocjacje. Podkreślił również potrzebę pozostania wojsk amerykańskich w Syrii w celu zwalczenia tak zwanego Państwa Islamskiego. Tymczasem w swoim pierwszym telewizyjnym przemówieniu do narodu tymczasowy prezydent Syryjskiej Republiki Arabskiej powiedział, że będzie pracował nad utworzeniem kompleksowego rządu przejściowego, który odzwierciedlałby różnorodność Syrii.
وسنعمل على تشكيل حكومة انتقالية شاملة تعبر عن تنوع سوريا برجالها ونسائها وشبابها، وتتولى العمل على بناء مؤسسات سوريا الجديدة حتى نصل إلى مرحلة انتخابات حرة نزيهة، والذي سيكون منصة مباشرة للمداولات والمشاورات واستماع مختلف وجهات النظر حول برنامجنا السياسي القادم.
Nawet jeśli wydaje się, że istnieje pewna wspólna płaszczyzna, która może umożliwić wyobrażenie sobie systemu politycznego, który pozwoli obu stronom współistnieć, możliwość autonomicznego kurdyjskiego podmiotu terytorialnego jest jedną z ważnych kwestii, które zdefiniują przyszłość kraju.